Witam Was w Hard Rock Cafe Warsaw w finałowym odcinku programu Kucharz na wagę zlota. Drodzy finaliści, dziś przyjdzie Wam się zmierzyć z klasykiem kuchni amerykańskiej. Ciekawe, czy uda Wam się powtórzyć danie, które przygotował dla Was szef kuchni. Będzie to barbecue bacon cheeseburger oraz onion ringsy. Trzymam mocno za Was kciuki. Gotujcie!
Dzisiaj będzie prawdziwa uczta.
Jedno jest pewne, czeka nas nie lada wyzwanie.
Oj, będzie bardzo trudno. Bardzo wysoki poziom finału.
Ser.
Bekon, cheddar.
Ja się zabieram za próbę krążków.
Jest też plasterek pomidora. No dobra, Pawełek, jedzmy to i lećmy do kuchni to przygotować.
Jasne. Smacznego.
Smacznego!
Działamy.
Kucharze, witajcie po raz ostatni w naszej kuchni. Zaczynamy wyzwanie.
Ostatni raz w tej kuchni. Zobaczmy, czy będą wszystkie produkty niezbędne do przygotowania burgera. Cebulkę bierzesz gotową, czy będziesz robił? Sos barbecue będzie, mam nadzieję, poprawny. <laughs> No mamy też boczek. Który boczek wybierasz?
Myślę, że ten długi.
Ja wiem, Pawełku, jeszcze curry ci się przyda, na 100% dzisiaj.
Później co nam się przyda? Curry American
A nie pomidorki? Pomidorki są zawsze bazą. Ja zacznę inaczej.
Dawaj, Kamila, zmiel mięsko.
Dzisiaj będzie totalna rywalizacja. Zaczynam inaczej i całkowicie zaczynam od cebuli.
Trochę dam keczupu.
No nie podpowiedziałeś. Nie pomagasz, nie pomagasz, Paweł. A ja ci pomogłam z indukcją. No a ja ci pomogłam. I tak się właśnie człowiek stara.
Dodam trochę tego czegoś, <laughs> tej czarnej magii do mojego dania. O! Smoke liquid,
Chciałam ci, Pawełku, powiedzieć, że to są moje produkty, które bezkarnie kradniesz, podglądasz, co wzięłam i myślisz, że co?
które wykupiłaś, na które masz abonament.
To jest poświęcenie po prostu.
Ale dobre. Dobra, mój soseł is almost.
Wizażystka na plan. Boże, co za poświęcenie. Co za cebula. O!
Przekładam mój sos barbecue, który gotowałem przez 10 minut, żeby wszystko przeszło smakiem. Nic, nic takiego.
Ja nie idę na łatwiznę, ja nie idę na łatwiznę, co po niektórzy. Niestety pulpa pomidorowa nie okazała się całkowitą pulpą.
Trochę musztardy w proszku.
Tak, dzisiaj jest pełna rywalizacja.
Pełna...
Nie podpowiadamy sobie i... A po co panu tyle boczku? Dla mnie nie starczy.
Tak jak tak sypiesz sól, to musi być dobrze.
Zawsze w kuchni nie liczy się technika, a smak.
Trochę się przylepił.
Piękna, okrągła.
Chcesz dodać cytrynę do twojego sosu barbecue?
<laughs> Oczywiście, nie wiesz, to podstawa.
Dobry wybór.
Cześć kucharze.
O, witamy!
Siema.
Witam was w kuchni. Słuchajcie, słyszałem, że nie do końca sobie radzicie. Jestem tutaj, żeby wam troszeczkę coś podpowiedzieć. Krążki.
Tak, czekają.
Krążki w trakcie.
Chyba coś nie do końca to wygląda.
Są już...
Ja bym na twoim miejscu ich nie parzył. Taka podpowiedź. Okej, tu się odpoczy...
Te są małe do tego, do burgera, który je po prostu smażę, te będą panierowane, tak jak u was były.
Pokaż. Za cienkie.
Tak? A smakuje dobrze.
No.
Ale kolor.
Smakuje dobrze. A pomyśl, od czego mógłby być kolor. Strasznie mało.
U was był...
To dla samej siebie zrobiłaś?
Nie, no to jest na jeden burger.
Na jeden burger.
Na jeden
Tutaj tak,
Ale
burger i do kieliszka.
żeby...
pamiętaj, że sos był na sajzie.
Tak, i do kieliszka. No myślę, że wystarczy.
Ciekaw jestem waszych wyników na końcu. No i widzimy się podczas oceny.
Dzięki.
Trzymajcie się.
Wrzucę sobie jednego, żeby zobaczyć, co z tego wyjdzie. Nie chcę ryzykować, bo jednak to jest finał.
No dobrze, zobaczymy, który będzie mi wizualnie bardziej leżał. Drugi będzie perfekt.
Formuję mojego burgera. Ten, który jedliśmy w Hard Rock Cafe, był dość duży. Nie wiem, czy aż tak, ale myślę, że zmniejszy się podczas smażenia.
I wypływa nam ten tłuszczyk. Tak będzie. No i jak tam, Pawełku, kończymy już to?
Kończymy, kończymy. Ostatnia prosta.
Tutaj mamy krążki cebulowe oraz sos barbecue. Przykładamy na talerz. Bang! A teraz wisienka na torcie, czyli coś na Master Hard Rock Cafe. Ready. No nareszcie, Pawełku. No już myślałam, że nigdy nie skończysz.
Też tak myślałem, ale jednak się udało, że to było bardziej wyczuwalne barbecue.
Jestem jednego pewna. Mój burger będzie zupełnie inny niż twój.
Więc jury nie powinno mieć trudnego orzecha.
Zobaczymy, który będzie bardziej przypominał burgera z Hard Rock Cafe.
To się okaże.
Czołem kucharze! Witam Was w finale programu Kucharz na wagę zlota.
Czołem.
Czołem!
Jak widzicie, sami dzisiaj nie jesteśmy. Jest z nami gość specjalny, menadżer restauracji Hard Rock Cafe, Remigiusz.
Dzięki, witam wszystkich, witam konkurentów, no i oczywiście szanowne grono jury.
Za Wami hardkorowa konkurencja. Waszym zadaniem było odtworzenie genialnego burgera z restauracji Hard Rock Cafe. My nie wiemy, kto tego burgera stworzył, bo ta tajemnica ukryta jest pod talerzem. Kochani, popatrzcie, jak ten burger wygląda, szczególnie szef sprawdzi, czy rzeczywiście ten
Moim wzrokiem.
Swoim wzrokiem.
burger tak wygląda u Was w restauracji, czy może nasz kucharz bądź kucharka coś tutaj jednak zabajerowali. Moi drodzy, aby było sprawiedliwie, poprosimy naszą asystentkę, aby pokroiła nam na równe 4 części. Jestem ciekawy, czy mięso będzie medium, rare, czy...
Powinno być medium, zaraz zobaczymy.
Niestety medium było, ale na patelni.
Było na patelni.
Dziękuję.
Dzięki.
Widzę, że u niektórych talerze są już puste. Jestem ciekaw bardzo waszej opinii. Zacznijmy od szefa.
Generalnie burger wyszedł dobrze. Uważam, że pewne elementy wyszły nieco lepiej, pewne nieco gorzej. Na pewno na minus jest to, że zabrakło tutaj dużo crispy onion. U nas, czy u nas w ogóle praktycznie go nie było.
W ogóle go nie było.
Samo mięso też nie do końca było przyprawione moim zdaniem, no i prosiliśmy jednak o stopień wysmażenia średnio wysmażony.
Zgadzam się totalnie. Sos mi bardzo zasmakował. Mięso rzeczywiście za mocno wysmażone. I krążki też chyba mają inne ciasto. Myślę, że ty najwięcej o tym wiesz.
Tak, tak.
Ale tak to danie było dobre.
Generalnie też się z wami zgodzę. W smaku bardzo fajny był burger, natomiast dla mnie trochę za mało cheddaru.
Moi drodzy, czas na drugiego burgera. Zobaczcie, jak on wygląda. Mnóstwo cebulki. Ja kocham jako Polak cebulę. Myślę, że trzeba go spróbować. Podobny do twojego?
Nawet powiedziałbym, że bardzo. Z zewnątrz mógłbym się pomylić śmiało.
Zobaczmy, czy jest medium, czy nie.
No niestety tym razem też się nie udało.
Czyli mamy 1-1.
1-1.
1-1, tak jest. Ja już nie mogę się doczekać.
Dobrze, że jestem pierwsza.
Po amerykańsku ręką.
Nie wiem, czy czujecie, ale mięso jest doprawione.
Tym razem jest.
Bardzo dobry burger. Mamy chrupkość od cebuli, mamy fajnie doprawione mięso, jest ser żółty i boczek, i sos barbecue. Powiem szczerze, że powiedziałbym, że jest kupny.
Na pewno tu są zachowane o wiele lepiej proporcje w tym burgerze. Jest cieńsze delikatnie mięso, jest więcej cebuli. Onion ring do poprawy moim zdaniem.
Ja sobie poszukam tego sera, dobra? <laughs> Słuchajcie, według mnie mamy bardzo ciężką decyzję. Jeden wyglądał dużo lepiej od drugiego, drugi smakował dużo bardziej.
Słuchajcie, decyzja nie będzie prosta. Musimy wybrać najlepszego burgera. Proponuję się naradzić. Kucharze, gratulujemy Wam serdecznie, że dotarliście do finału. Decyzja nie była jednogłośna.
3-1 wygrywa talerz numer 2. Paweł, gratulujemy.
Wielkie brawa dla zwycięzcy.
Gratulacje, dzięki. Dziękuję jury, dziękuję wszystkim za uwagę.
Kucharze, w naszym programie Kucharz na wagę zlota nie ma przegranych. Dlatego Kamila, zapraszam Cię po voucher na kwotę 2000 zł do Złotych Tarasów.
Dziękuję bardzo.
Gratulujemy. Prześlij zdjęcie torebki bądź butów.
No i tu Was zaskoczę, bo planuję to przeznaczyć na ekspres do kawy dla męża.
Podamy na kawę.
Padamy na kawę.
<laughs> Nagroda główna, Paweł, jest dla Ciebie voucher o wysokości 6000 zł. Wielkie brawa.
Paweł, gratulacje. Główna wygrana.
Dziękuję.
Naprawdę kawał dobrej roboty.
Super, że dotrwałeś.
Gratulacje, było pysznie.
Nie było łatwo, <laughs> ale się udało.
Brawo. To, co dobre, kiedyś się kończy. I tak właśnie dopłynęliśmy do brzegu naszej podróży kulinarnej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym sezonie.